Województwo podkarpackie. Region bogaty w niezliczone atrakcje turystyczne, zabytki, miejsca pamięci, parki narodowe i krajobrazowe. Czy turyści wiedzą, jaka przygoda czeka ich w tym miejscu? Poznaj największe perły regionu i przygotuj się na solidną dawkę wiedzy, którą będziesz mógł dzielić się z odwiedzającymi Podkarpacie. Odkryj miasto Rzeszów wraz z licznymi atrakcjami w jego okolicy, zwykle pierwszy punkt na mapie dla turystów odwiedzających region. Będąc w Rzeszowie, warto zwrócić uwagę na Stare Miasto z rynkiem i podziemną trasą turystyczną. Starówkę zdobi ratusz, kościół farny oraz dawny konwent pijarów. W okolicy znajduje się również zamek, letni pałac Lubomirskich, a także interesujące muzea. Warto przejść się rzeszowskim deptakiem ulicą 3 Maja. W stolicy Podkarpacia można również wypocząć na licznych terenach rekreacyjnych. Warto zwrócić uwagę na miejski zalew na Wisłoku oraz rezerwat Lisia Góra. Obserwować tu można blisko 150 gatunków ptaków wodno-błotnych. Wąskotorowa przeworska kolej dojazdowa łącząca Przeworsk z Dynowem powstała na początku XX wieku. Obecnie pełni funkcję turystyczną. W Szklarach znajduje się tunel o długości 601 metrów, jedyny taki w Polsce na trasie kolejki wąskotorowej. W Borku Starym znajduje się późnobarokowy klasztor i kościół Ojców Dominikanów z cudownym obrazem Matki Bożej Boreckiej. Jest to jeden z najcenniejszych obiektów zabytkowych w okolicach Rzeszowa. Wybierając się do Łańcuta, pierwszym punktem odwiedzin powinien być zespół pałacowo-parkowy z zamkiem, oranżerią, stajniami cugowymi, zameczkiem romantycznym i storczykarnią. W mieście można też zobaczyć XVIII-wieczną synagogę. Będąc w okolicach Rzeszowa, warto zjechać z trasy, by zobaczyć jedną z najpiękniejszych gotyckich świątyń – kościół Świętego Mikołaja w Połomii. Wnętrze świątyni zdobi średniowieczny ołtarz oraz późnogotycki tryptyk, będący prawdopodobnie kopią starszego obrazu ołtarzowego. Wzgórze Marii Magdaleny w Malawie, zwane popularnie Magdalenką, to jeden z ważniejszych punktów widokowych w okolicach Rzeszowa. Przy dobrej pogodzie można zobaczyć z niego nawet odległe Tatry. Na wzgórzu wznosi się również XVIII-wieczny murowany kościół.
Medynia Głogowska, znana z tradycji garncarskich, wraz z okolicznymi miejscowościami, stała się jednym z najważniejszych ośrodków tego rzemiosła w Polsce. Znajduje się tu zagroda garncarska, gdzie organizowane są warsztaty oraz galeria rzeźby ceramicznej. Na terenie miejscowości Kolbuszowa można odwiedzić park etnograficzny Muzeum Kultury Ludowej. Wewnątrz znajdziesz ponad 80 obiektów architektury drewnianej, m.in. budynki mieszkalne, gospodarcze, młyn wodny, kuźnię, dawną szkołę, karczmę i kapliczki. Na terenie Weryni znajduje się neoklasycystyczny pałac Tyszkiewiczów z początków XX wieku. W parku krajobrazowym można też zobaczyć barokową kapliczkę, karczmę dworską, kaplicę i zabudowania gospodarcze. Rezerwat przyrody Bór, położony na południowy wschód od Głogowa Małopolskiego, obejmuje ekosystem naturalnych lasów dawnej Puszczy Sandomierskiej. Na jego terenie znajdziesz również mogiły i inne miejsca pamięci poświęcone ofiarom II wojny światowej. Będąc w Strzyżowie, warto obejrzeć poniemiecki schron kolejowy dla pociągów w formie tunelu pod Żarnowską Górą. Miasto słynie również z XV-wiecznego barokowego kościoła oraz synagogi. Unikatowym obiektem militarnym na terenie Stępiny jest schron kolejowy z czasów II wojny światowej. W sierpniu 1941 roku doszło tu do spotkania Hitlera z Mussolinim. Odbywają się tu rekonstrukcje historyczne. Będąc w Markowej, warto zarezerwować sobie więcej czasu i zrobić dwa przystanki. Pierwszy w Muzeum Polaków Ratujących Żydów podczas II wojny światowej. Drugi w Zagrodzie, Muzeum Wsi Markowa. Poręby Dymarskie to wieś z tradycjami lokalnego przemysłu hutniczego. Znajduje się tam drewniany kościół parafialny pod wezwaniem świętych Stanisława i Wojciecha z wizerunkiem diabła Titivillusa. 15 punktów na mapie, 15 powodów, dla których warto odwiedzić stolicę regionu. Mimo że lista nie wyczerpuje bogactwa regionu, stanowi początek pięknej przygody dla turystów odkrywających Podkarpacie. Zapraszamy! Rzeszów. Miasto i region.